Witam was bardzo serdecznie po prawie trzymiesięcznej przerwie na kanale. A ze, dzisiaj będziemy sobie pojeździmy sobie w Trackmanii po tym małym powrocie, a ze mną Czarna Lisica
Będziarna?
i Smok Fenril.
Guten Abend.
Tak. Kilka ogłoszeń parafialnych chciałem e, dzisiaj na odcinku poruszyć. Czemu nie było mnie przez trzy miesiące ponad? Nie było streamów, nie było odcinków. Powód jest e, bardzo prosty, mianowicie brak czasu i takiego lekki brak chęci. Nie miałem z kim nagrywać ani nic, pomysłu na serię, ale mam nadzieję, że teraz się to wszystko rozrusza i wrócimy z taką częstotliwością, jak było do tej pory.
Tak. I tak. Yippee.
A teraz, yy, coś jeszcze miałem mówić? Chyba nie.
Kur, kurczę, czy- ej, czarna.
A jeszcze, a jeszcze, jeszcze dodam tylko
Zapomnieliśmy mu tekstu napisać.
No tak.
takie na żywo są najlepsze.
<laughs>
Czemu brak czasu? Ano dlatego, że trzeba było do kogoś jeździć.
Ja nic nie wiem.
Ja też.
Do kogoś się jeździło i jeździ. Prawie dwa razy w tygodniu, jak nie trzy.
Ja nic nie wiem.
No. Ty...
Ja też nic nie wiem.
Tyle z ogłoszeń parafialnych. Jak wam minął tydzień? Dzionek. W ogóle wakacje. Jak wam minęły?
Daj mi spokój.
Jeszcze się nas... Ej, gadasz z nami prawie dziennie i się nas, nas pytasz, jak nam minął dzień, czy też wakacje, no wiesz ty co?
Nie. Nie, ale to...
<laughs>
Ale widzowie się chętnie dowiedzą, jak wam minął, minęły wakacje. W końcu prawie nie było nas trzy miesiące. No to hello.
Robota, robota, jeszcze raz robota.
Ja.
I wyjazdy.
No, Fifi, a u ciebie jak? Poza tym, że leżenie do góry brzuchem? <laughs>
No przepraszam bardzo, no, no, no muszę odpoczywać, jestem w ciąży, zapomniałeś.
A tak, spożywczej.
<laughs>
Sorry.
Tak, tak, nasza dwójka ma ciążę spożywczą.
Tak.
W jednym przypadku to się cieszę spożywczą.
Oj, to bardzo.
Mm. No, się cieszę.
<laughs>
No nie.
Ja ci, e, e, Czarna, ja ci mówię, to będzie pierwszy i ostatni odcinek z nami, <laughs> ja to zakładam.
No.
Nie, czemu?
<laughs> On nas nienawidzi.
Nie. Nieprawda, to są pomówienia. To są...
Tak, no w sumie fakt. No, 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 najwyżej przyjdziesz do mnie albo do, do mnie, do niej z, z workami i,
Nie, wiesz co, twoja mama go zagłuszy mówieniem po czesku.
i po, nie, nie, ba, ba, bardziej po niemiecku.
Nie, po czesku, bo on wtedy zwariuje i przestanie myśleć o zabójstwie.
A na, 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 na czeski tak samo działa?
No przecież on na, na, na czeski bardziej zwariuje niż na niemiecki.
Racja.
Ale nie wiem, o co...
No przecież. Jezus!
Nie wiem, o czym wy pan dzwonicie. Co byście się hasia... hasia nażarli, czy jak?
Jeszcze nie.
No.
Fifi, Fifi, masz ty napad?
Co? Nie, ja sam nie mam żadnego napadu.
Dobra, czyli te... Smok mówi po czesku.
Ciesz, cie, cie, ciesz się, że czarna lisica nie, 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 zacz, nie zacznie po niemiecku?
Masz ty jakiś problem?
Ano, ja sam mam. Bo chciałbyś sobie pojechać do, do Czeskiej Republiki, a sam nie mógł. Bo sam nie mam z kim.
No, musisz poczekać. Musisz poczekać na mnie i na Roja.
Ano, sam musim.
Tylko mam wrażenie, że my będziemy musieli mu dać yy, pół litra ze smoczkiem, żeby w bagażniku.
<laughs> Jezus!
Ja pojadymy do Czech, a ja najpierw będę się mieć postój w Czech barach.
Ježišmarja. Ježišmarja, to będziemy mieli maleństwo. To sem bude a, a kouska z, z tej butelki. Jako dítě.
Dobra, już się zaczyna, już mnie smok chce wkurzyć. Jest dobrze.
To jest najlepsze, że...
Proč? Ja sam nechci se wkurzyć. <clears throat> Ja, ja jsem tady o... Ja jsem tady mówił po czesku. Jaki wkurzyny?
Podcięci skrzydła?
Ale piękne jest to, że to ja rozumiem to.
Nemusíš. Już same w, w skolku se mi podetli.
Ty mówi. Ja jest, mnie rozwala to, że ja rozumiem, co Fifi mówi, a Krzysiek praktycznie nie rozumie tego.
Ano?
To są pomówienia, coś tam rozumiem, to on wanzoli.
Proč?
Wanzoli choćby się hasio na żar.
No to niektóre. Ale ja rozumiem wszystko, co on mówi praktycznie.
Ano? A proč jsem ne...
Jasne.
A, a proč sam tego nie rozumiesz? To sem, to sem, to sem je bardzo prosty język.
Ja... No to jest bardzo proste.
Nie jest prosty, jest śmieszny, spoko, ale...
O, trzy, widzę, że trzy hele były pierwsze, pierwsze na podium.
Jakie hele? Jeden...
Czy ja...
Dobra, ja he, ja he,
Znaczy...
ja hel, ty hel.
Chwileczkę.
Ja, smok to jest zakamuflowana opcja niemiecko.
<laughs>
E, Rona, to za porąbaną plansza. Fajno, trochę tako...
Lista.
No to prawda, że jest tako... Dość gryfno. O, ciulu! O Jezus!
Bo ja, bo ja ci przypomnę jeden tekst, jak jeszcze raz powiesz gryfno.
Ja, ja. Nie musisz przypominać. A zresztą to było dawno nieprawda?
Ale jest to na złotych tekstach.
Dobra, wiem. Lubo ma. Moja frelo.
No ja wiem, że, że pies jest gryfniejszy ode mnie, no to to wiem.
Ech.
<laughs>
Nie musisz... A czemu ty mi musisz... siedem minut nagrania i już jest jak tego to zaważony, no.
<laughs> Ja ci mogę, ja ci mogę bardziej rozmarzyć po odcinku.
Ojeruna. Dobra. Ja, ja. Dobra, co, że ten przyjazd poprawił, ale tak dalej.
Ty pindo, jesteś lepszy ode mnie. Nie ma tak łatwo.
Co nie ma tak łatwo?
I, ja cię muszę przebić.
Co, kołkiem osinowym czy jak?
A jakim chcesz?
Żadnym.
<laughs> Dobra, nie chciałam.
Taka opcja...
Chciałam coś tu Co?
Taka opcja też jest. A taka opcja też jest, żeby żadnym...
Nie.
Coś tak nie bawię.
Chciałam powiedzieć, czym bym cię nabiła, ale stwierdziłam, że to nie jest, że to, że to nie jest odpowiedni moment, żeby to powiedzieć.
Jestem tady nazad. Co se stało?
No na co nabić mam Krzyśka?
Napal!
To też. Tego tyłu.
Ja, se, ja jsem tam tady mo- mogu użyć mojego.
On...
Uuu.
Ale to mógł, to mógł być nie, niezbyt <laughs>
Fifi, ja ci pragnę przypomnę, że to jest odcinek na kanał YouTube, a nie na pomarańczową platformę, okej?
Ale ja sam tady wiem.
No ja wiem, że ty, że ty to sobie wiesz.
Ale rozumiem,
Ja ci no przy, pragnę przypomnieć, że ja, ja chciałem...
A po, a po, a po drugie, ja ciebie tylko hart, hartuję na wyjazd do Czech.
Ja, ja, to ci godał. Najpierw zanim pojadziemy do Czech, to ja w trzech barach będę musiał mieć pit stop.
Ano.
Ale, ale stwierdzam, że...
Hranolki Aziski.
Okej, ale mogę znowu stwierdzić, że y, przez to, jak my rozmawiamy, to jest dosłownie Intercontinental Buyer.
Jezu.
Ja po wło- y, włosku, ty po cześku, y, Krzysiek po śląsku.
Weźcie nie piznijcie w łeb, a nie będziemy tu interkontynental, interkontynental.
Ale ja, ale ja sam, ja sam tady nie rozumiem.
My...
Śliski, śliski, śliski sam ja, a tak, a tak ponoć podobni do czeskiego, a sam nie rozumiem, ne? A sam ne, nie rozumiem, ja sam tego...
Y, Roju, parlez-vous français?
Co, co ty chcesz? Żaba na obrot!
Parlez-vous français?
Nie.
Parlez-vous français?
Działcha gadaja ci, że nie, nie szprechą po francusku.
No to... Y, mhm. <laughs>
Styknie w ten sposób.
No właśnie.
Aha, ja, ja już znam waszą taktykę, wy mnie chcecie rozproszyć, żeby tego nie dojechał.
Ano.
Okej.
Говорит по-русски?
Okay.
Что? Что это? Jaki twój zawód?
Ja nie понимаю.
Krzyż... Krzysztof, jaki twój, jaki twój zawód? A jakby tylko powiesz, że twój zawód to elektryk, to wylecisz.
Co ty do mnie gadasz?
Pytam się, jaki twój zawód?
Godaj po naszemu, a nie po, po jakiemuś konfliktowemu, bo za, zaraz zadzwonię do A B W czy innego służb bez, bezpieczeństwa, czy to, że to mu szpiega.
Jakiemu? <laughs> Konfliktowego. Znaczy wiesz, bardziej by mnie można nazwać szpiegiem, jakbyś, jakby ktoś miał konflikt z Niemcami. No,
No ja, no przecież...
Roju?
Albo są, no, bo Ślązacy to są albo Górnośląska Autonomia, albo ten, zakamuflowana opcja niemiecka.
No.
No a jak?
Roju?
No.
Parli italiano?
A gadasz po naszemu?
Scusi?
Parli italiano.
A szprechasz po naszemu?
Por favor.
A gadasz po naszemu, czy nie gadasz po naszemu?
A ja mogę zacząć mówić.
Ja też mogę zacząć mówić.
A ja się pytam, czy gadasz po naszemu.
Fifi, czy ty rozumiesz, co on mówi?
A co on mówi? Ja nie wiem.
Ja też nie wiem.
Ja, pierwszy odcinek po przerwie już mnie... Już mnie chcą z nerw wyprowadzić, no teraz jak się przestraszył, że się, nag... że się nie nagrywa. Ale byłby fail. Jerona.
Chyba byś się cieszył.
Oj, byś, byś był powieszony.
<laughs> Ups!
E...
Ale nie, patrzę jak nazwał ikonka, bo to... Ikonka z live'a. Ale... A live'a nie ma! Jeszcze, może będzie jutro, albo w czwartek. Zobaczymy. Chyba.
E, ja chcę pierwszy. Tylko na to musiałbym mi ktoś nakładkę podesłać.
Jerona. Zobaczymy.
Gdzie mam nożyczkę? Gdzie ja walnąłem nożyczką?
Nie wiem. Kazie z nożyczki ciulnął.
Bo mam, no mam, tak, mam takie pyszne żelki.
Jakie?
A! Fi, fi, fi.
Nie, nie mogę, nie mogę powiedzieć, bo będzie lokowanie produktu.
Ja.
Wyślij zdjęcie.
Fifi, pytanie.
Dobra, Haribo.
Daj.
Nie. Co?
Ważne, że...
Mam pytanie. Kiedy wrzucasz ten pierwszy odcinek, co my dzisiaj nagrali?
Może chyba jutro.
Dobra.
To. Aha, bo chcesz po kolei, dobra.
Nie, nic. Znaczy nie po kolei, to znaczy tam. Tak, będziecie mieli taką małą inicjatywę, tak zobaczymy.
Okej. Mhm.
Panzolemy.
Hmm. Musimy się poustawiać, bo tak trochę...
Są my, są my rozjechani jak żaba na lodzie.
Ktoś, ktoś tu...
<laughs> Ale to kwestia tego, że taki trochę lekko spontan dzisiaj wyszedł. Znaczy...
I, tak. Znaczy, ja, w, w, plan, w planach było, że ja mam nagrywać, więc...
No ja się przyznałem, że się trochę wkrętoił na trzeciego, jakby to, jak się tego do...
No.
Nie na trzeciego.
O... No wiesz, o co chodzi.
Ale, spoko, ale spokojnie się nie mam tego za złe, no gdzie tam?
Pamiętaj, że znam twój adres.
I ja znam wasze, waszej dwójki.
<laughs>
Twój też znam.
To jakoś się tam do, no jakoś się tam dogadamy, dwadzieścia procent albo pół, pół, pół.
Ja, pół butelki wody z sokiem.
Nie, nie. Ja się to mogę zadowolić po, po, połową twojej kobiety.
O nie, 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 nie.
Tylko, tylko ty wybierzesz, które pół.
Czekaj. Ty, a ty, a ty... Może tam wszystkie te styki do, dobrze ci łączą?
Mm, tak od piętnastu lat nie do końca.
No.
A i
To,
Fifi, czemu siedzisz tak, czemu siedzisz tak na moim tyłku?
pod sufit. Nie wiem, a pierwszy, po, nie mam pojęcia, a poza tym ja nie wiedziałem, że, że ja komar.
a to tego smok nie znoś, że fat, facet nie udostępniał e, kluczyków do samochodu żony ani skrzynki narzędziowej?
A, a, czy, a ro, ro, rozumiem, że, że, że mówisz tu po swoim błędzie, okej. Bo już dałeś.
Skrzynka kobiety czy samochód?
Na szczęście żadne z tych. Ale tak z opowiadań, in, opowiadań internetu zwanych memami.
Jeszcze.
Spokojnie, jeszcze kluczyki dostanę od jego samochodu.
O Jezu.
A czy ja udostępnił Karolina ci no jedna czwarta auta, czyli miejsce od pasażera.
To jedną piątą.
Nie, jedna czwarta.
Jest pięć miejsc.
Cztery.
Tak.
Jak do grosza go wylicza, Jezu.
Pieniędzy to nie wyliczą, okej?
Jeszcze.
Jeszcze. Znaczy co? Tak. Czemu nie nagrywać po dwudziestej pierwszej? No lekko już wali na dekiel.
Nie, tam spoko... Jezu Maria, no, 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 no wiesz, no pod sufitem je- jest nierówno, no, no bo fachowiec dupił, no.
Szkody górnicze.
Jakie szkody górnicze, jakie szkody. To byłyby szkody.
Normalne, tą, tąpło i osunę, osunęło się i szkody górnicze to proste. dwa plus dwa.
A, ro, ro, a roz, rozumiem, będziesz, będziesz wypłacał odszkodowanie.
Okay? Nie wypłaca, wypłaca odszkodowanie w naturze.
O Jezus. A mi? To co?
W lodach.
Z lodziarni.
A ja już się tak rozmarzyłem, no.
Ciesz się, przywiozłam ci whisky, tiramisu, kawę.
Cieszę się, że to dojechało w ogóle, dobra?
No ja się cieszę.
Ale do smoka go dom. Niech się cieszy, że to w ogóle dojechało, bo...
Tak.
Kierowca... Kierowca była to mega apetyt.
Mm, widziałem. Aż się uszy trzęsły, jak żeś to jadł.
Wdupił. Wdupił.
No kurde, chciałem grzecznie, żeby nie było cenzury. O Jezu.
No bo tego już nie je, to, tego się nie je. To się wdupiło.
To się je. Ewentualnie konsumuje.
Ja. Jo, wdupią, ty wdupiosz.
Poza, a poza, poza, a poza tym, co,
Pani, w...
poza tym, co to za
nie, pani konsumuje, oni wdupiają.
poza tym, co to za słowo w dupie? Przecież to nawet się nie odmienia przez przypadki.
Jak to nie?
Jak nie?
No jo wdupią, ty wdupiosz, oni wdupiają, a pani konsumuje. I tym kabaretowym akcentem kończymy ten powrót po tych trzech miesiącach, czy tam czterech miesiącach. Zobaczcie sami.
Prawie, prawie cztery.
<laughs>
Prawie czterech. Ze mną była Czarna Lisica,
Byłam.
był Smok, Fifi.
Cześć.
Był z wami ja, Roju.
Cześć.
Link do Fifiego będzie w opisie. Zapraszam do niego.
<laughs>
Wiecie co to zostawić. Zostawicie u niego subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod materiałami. Niech się chłopak rozwija. I pamiętajcie, tyle wyjazdów, co zjazdów.
I.
Cześć!